Witaj w ogrodach medytacji. Zapraszam Cię dzisiaj do przestrzeni oczyszczenia. Do medytacji, w której będziesz mogła pożegnać wszystko to, co Tobie nie służy i odetchnąć pełną piersią. Ułóż się wygodnie. Przyjmij taką pozycję, która jest najbardziej swobodna dla Ciebie. Jeżeli wolisz siedzieć, to jak najbardziej zasiądź w swoim ulubionym fotelu albo na poduszce medytacyjnej. Jeżeli wolisz się położyć, to połóż się na wznak i dłonie ułóż wnętrzem do góry. Swobodnie oddychaj. Pamiętaj, żeby oddychać cały czas nosem. Niech ten oddech przepływa przez ciebie wzdłuż kręgosłupa, głęboko do brzucha. Oddychaj brzuchem, z każdym wdechem twój pępek niech unosi się do góry. Z każdym wydechem pępek przykleja się do kręgosłupa. Skup się na każdym swoim mięśniu, z każdym oddechem. Analizuj swoje ciało. Przepływaj tym oddechem przez swoje ciało. Zobacz, czy gdzieś nie czujesz jakiegoś ucisku, kłucia, skurczu mięśnia. Jeżeli tak jest, jeżeli poczujesz gdzieś takie miejsce, skup się na nim. Wpłyń tam oddechem. Spróbuj to miejsce napiąć, rozluźnij i przepłyń dalej. Jeżeli jeszcze nie zamknęłaś powiek, to zamknij je teraz i postaraj się rozluźnić jak najbardziej gałki oczne. Jeżeli nie umiesz tego robić, to spróbuj popatrzeć najpierw w prawo, potem w lewo, potem swobodnie w dół. Tak jakbyś zaglądała sobie gdzieś tam do wnętrza gardła.
I swobodnie poczuj, jak rozluźniają się mięśnie dookoła oczu, powieki. Jeżeli nadal czujesz jakieś napięcie w powiekach, to możesz palcami wskazującymi dłoni poruszać sobie odrobinę powieki, tak żeby je rozluźnić. Cały czas przy tym oddychaj nosem. Wdech i wydech idzie nosem. Teraz popracuj sobie szczęką. Poruszaj szczęką w prawo, w lewo, tak jakbyś miała żuchwą robić takie zygzaki. Prawo, lewo, prawo, lewo. Potem mocno do dołu, broda idzie do klatki piersiowej. Rozluźnij całkowicie mięśnie. Niech ta broda opada swobodnie. Poczuj tak, żebyś miała przestrzeń pomiędzy zębami. Nie zaciskaj zębów. Niech dolna szczęka swobodnie opada. Język trzymaj na górnym podniebieniu. Niech czubek języka dotyka przednich górnych zębów, a dolna szczęka swobodnie idzie w dół. I teraz z tak luźną, swobodną szczęką wprowadź kwadrat oddechowy, czyli wdech, zatrzymanie, wydech, zatrzymanie. Pamiętaj, że wszystkie elementy robisz przez nos i każdy trwa tyle, ile zatrzymanie swobodne po wydechu. Nie przeciążaj się, nie przedłużaj tego jakoś specjalnie. Wdech, zatrzymanie, wydech, zatrzymanie. Pamiętaj, że wdech idzie głęboko do brzucha. Zwróć uwagę na to, jak przepływa przez ciebie, po kolei przez wszystkie czakry, wzdłuż kręgosłupa, głęboko do brzucha. Pamiętaj, że przy wdechu pępek idzie do góry, wypychaj brzuch. Przy wydechu pępek wkleja się do kręgosłupa. Klatka piersiowa praktycznie się nie rusza.
Wdech, zatrzymanie, wydech, zatrzymanie. Oddychaj tak cały czas. Słyszysz teraz szum fal. Wyobraź sobie, że jesteś na plaży, takiej, jaką lubisz. Jeżeli lubisz plażę piaszczystą, to zobacz, jak piękny piasek dookoła masz. Czyściutki, biały, sypki. Jeżeli wolisz plażę trawiastą albo kamienistą, to dokładnie tak niech wygląda ta plaża. Przejdź kilka kroków do przodu i poczuj na stopach chłodną wodę. Jest chłodna orzeźwiająco, ale nie zimna. Poczuj, jak te fale, które szumią, przypływają i obmywają twoje stopy. Jesteś na tej plaży tylko ty. Dookoła nie ma żywej duszy. Jesteś zupełnie sama, ale jesteś zupełnie bezpieczna. Tylko ty, woda i przestrzeń dookoła siebie. Poczuj, jak stopy zanurzają ci się w piasku, w wodzie. Stoisz tam mocno, w lekkim rozkroku, z pełnym uziemieniem. Poczuj energię słońca, która wpływa przez czakrę korony i wypełnia całe twoje ciało. Z każdym wdechem gorący, złoty promień przepływa przez każdą komórkę twojego ciała. Poczuj, jak każda komórka się nią wypełnia. Pęcznieje, nasiąka. To złoto jest aż ciężkie. Pomaga ci się uziemić. Poczuj ten ciężar swojego ciała. Poczuj, jak tworzysz jedność z piaskiem, z ziemią. Jak jesteś mocna i silna.
Stoisz w pełnej mocy, nie do ruszenia, a woda obmywa twoje stopy. Poczuj to ciepło i siłę. Poczuj, jak z twoich otwartych dłoni wypływa ta energia ciepła. Złoty promień płynie z twoich otwartych dłoni. Poczuj go teraz. We wnętrzu twoich dłoni uruchom meridiany i razem z oddechem wypuszczaj z siebie tę energię. Niech ona przez ciebie przepływa. Wpływa przez czubek głowy, wypływa przez wnętrze dłoni. Poczuj to, jak wibrujące ciepło masz na wewnętrznej stronie dłoni. Zwróć się teraz myślami w kierunku wody. To jest woda, która zabierze ze sobą wszystko, cokolwiek chcesz jej oddać. Pomyśl, co z tego, z czym dzisiaj przychodzisz, chcesz jej oddać. Co chcesz, żeby zabrała od ciebie? Co chcesz, żeby oczyściła? Każde jedno upłynięcie fali może zabrać to, co jej powierzysz. Jeżeli masz coś do oddania, pożegnaj się z tym, podziękuj i odpuść. Pozwól temu odejść. Pozwól, żeby woda to zabrała. Skup się na wdzięczności wobec siebie samej. Skup się na tym, co tobie służy. Całą resztę pożegnaj.
Stoisz bezpieczna, stoisz silna. Wypełnia cię złota, kreatywna energia stwórcza. Przepływa przez ciebie moc słońca, to jest moc czynienia. Złoty promień jest energią działania. W twoich rękach, w twoich myślach i w twojej decyzji jest prawo pożegnania, prawo oddania, prawo odcięcia. To od ciebie zależy, z czym się teraz pożegnasz. Zwróć uwagę na to, jaki kolor mają fale, które cię opływają. Te fale zabierają ze sobą to, co im oddajesz. Zobacz, jaki mają odcień, kiedy do ciebie płyną i zobacz, jaki mają odcień, kiedy od ciebie odpływają. Czy widzisz jakąś różnicę pomiędzy nimi? Czy twoja energia pożegnania ma kolor? Przyjrzyj się temu, z czym się pożegnałaś. Może to być jedna rzecz, może to być wiele rzeczy. Może to być osoba, zjawisko, sytuacja. Może to być emocja. Możesz w ten symboliczny sposób pożegnać wiele rzeczy i zaprosić nowe. To jest Twój czas. W pełnym uziemieniu, w pełnym wsparciu Matki Ziemi, w pełnym wsparciu oczyszczającej energii wody, ze słoneczną mocą działania. Każdy oddech wypełnia Cię energią. Każdy oddech napełnia Cię siłą. Kiedy poczujesz, że Twoje pożegnanie dobiega końca, obmyj dłonie. Pochyl się do wody, opłucz swoje dłonie.
Tak jakbyś zmywała z siebie całą energię, która wypłynęła. Niech to będzie takie symboliczne domknięcie tego, zakończenie Twojego procesu oczyszczenia. A potem wyjdź na brzeg. Oddychaj dalej w rytmie wdech, zatrzymanie, wydech, zatrzymanie. Pamiętaj, że z każdym wydechem wyrzucasz z siebie wszystko, co skumulowało się w Twoim organizmie. Każdy wdech to jest nowe, to jest energia czynienia, energia działania. Każdy wydech to wyrzucenie z siebie tego, co się w tobie skumulowało. Poczuj sobie jeszcze na twarzy przez chwilę te ciepłe promienie słońca. Pozwól, żeby cię ogrzewało. Wzbudź w sobie gotowość na wszystko, co nowe, co dobre, co cię zbuduje. Zaproś do swojego życia najwyższą wibrację. Zaproś do swojego życia dobro, spełnienie, szczęście. Zaproś do swojego życia obfitość. Zaproś swobodę. Zaproś wszystko to pozytywne, na czym ci zależy. Miej odwagę, nie blokuj się. Wszystko, o czym marzysz, wszystko, czego chcesz, to jest ten moment, żebyś zaprosiła to do swojego życia.
Kiedy poczujesz, że jesteś gotowa, aby wrócić do rzeczywistości, otwórz oczy, wyciągnij dłonie mocno za siebie nad głową, tak żebyś rozciągnęła całe swoje ciało. Mocno, mocno wyciągasz się do słońca, tak żeby czakra korony mocno ciągnęła cię w górę. Poruszaj sobie stopami, pokręć w prawo, lewo. Strzepnij dłonie, tak żebyś wyrzuciła energię. Potem powolutku sobie przejdź do siadu i dziękuję bardzo.